Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale YouTube, gdzie zaczynają się zmiany, gdzie podłączamy się do takiego życia, jakiego chcemy mieć. I o czym dzisiaj? Dzisiaj właśnie o tych zmianach, o pierwszym kroku, o pierwszej kostce domino, którą pchamy i rusza ta cała machina i zaczyna się zmieniać nasze życie. Właśnie dzisiaj o tym początku, bo początki mogą być trudne, nie muszą, nie dla wszystkich tak jest. Ja oczywiście też zawsze zachęcam, żeby nie powtarzać takich rzeczy, które słyszymy cały czas. Początki są trudne. Mój początek <clears throat> nie był trudny, bo ja po prostu byłam tak zmotywowana, wskoczyłam od razu w to wszystko, jak tylko poznałam Sarę, jak tylko dołączyłam do Hey You Human, jak tylko zaczęłam stosować tą metodę Rapid Relief Technique, to ja po prostu byłam tak zmotywowana, że przez 3 miesiące to byłam po prostu takim czołgiem nie do zatrzymania i myślałam, że wszystko się u mnie od razu zmieni. I pierwsze, co się stało, to taki pierwszy zgrzyt, jak nie widziałam od razu efektów. I jeszcze tutaj dodaję, że nie widziałam, bo właśnie często jest tak, że my nie widzimy tych efektów, a ludzie wokół widzą, dlatego że my mamy oczekiwania cały czas, jak to ma się dziać, jak to ma wyglądać. My nie tylko mamy oczekiwania do naszego życia, nie tylko mamy oczekiwania do naszych znajomych partnerów, do naszej rodziny, jak się mają zachowywać, jak mają odpowiadać, jak mają reagować, ale mamy też oczekiwania oczywiście do naszego procesu rozwoju i do tego, w jakim czasie, co się ma dziać i kiedy co do nas ma przychodzić. I o czym chciałam właśnie dzisiaj powiedzieć? O tym pierwszym kroku, o tej pierwszej kostce domino, która po prostu rusza to wszystko do przodu. I z mojego doświadczenia, dlaczego w ogóle chcę to teraz o tym powiedzieć? Dlatego, że ja tak nie zrobiłam. Ja zrobiłam wszystko naraz i dlatego może zobaczenie tych efektów było też takie bardziej jak przez mgłę, bo nie miałam takiego jednego spektakularnego <laughs> efektu, tylko ja od razu chciałam, wiecie, wejść z tego poziomu na ten poziom, od razu po prostu wskoczyć do wody nie umiejąc pływać i przepłynąć po prostu całe morze, nie? A najpierw się trzeba nauczyć pływać. I dlatego też przygotowując teraz taką nową ofertę mentoringu miesięcznego, gdzie chcę się skupić na jednej rzeczy, takiej małej, którą można naprawdę zmienić w miesiąc, żeby Pokazać, że po pierwsze to działa, po drugie to my mamy moc zmieniania naszego życia. To jest taka moc sprawcza, to jest coś takiego naprawdę takiego bardzo ważnego, bo jeżeli zobaczycie, jeżeli uwierzycie, jeżeli na własnej skórze poczujecie to, że to wy możecie wszystko zmienić, to już nie ma rzeczy, która was zatrzyma. Bo najważniejsze jest właśnie to, w co my wierzymy. Jeżeli ja wierzę, że jest trudno, że życie jest trudne, że wychowywanie dzieci jest trudne, że zarabianie pieniędzy jest trudne, to to życie oczywiście mi to wszystko będzie pokazywać. A jeżeli ja zmienię to, jeżeli uda mi się zmienić tą jedną rzecz i ja to zrobię, to po prostu dostaję już takiego kopa, dostaję już takiego zastrzyku energii do robienia tego dalej i do niezatrzymywania się. Oczywiście będą takie momenty później, gdzie też będzie taka niemoc, takie a miało być inaczej, ja wcale tego nie chciałam, ale to są już tylko momenty, i z którymi ja wiem, co ja mam robić, bo jeżeli ja już mam tą technikę, jeżeli ja już się nauczyłam pływać, to nawet jak przyjdzie jakaś duża fala, to ja i tak to ja sobie z nią poradzę. Może mnie trochę cofnie do tyłu, ale wtedy będę mieć rozpęd i popłynę jeszcze dalej. I to właśnie o to chodzi, żeby od czegoś zacząć. A co my na początku też chcemy najbardziej zmieniać? Wszystko wokół nas. Chcemy, żeby nasz partner się inaczej zachowywał, nasz mąż się inaczej zachowywał, chcemy, żeby dzieci nas słuchały, chcemy, żeby rodzice dali nam więcej przestrzeni, albo chcemy, żeby w pracy nas lepiej traktowano. I tutaj my chcemy zawsze, żeby ktoś coś. A to trzeba to odwrócić i zająć się sobą. I zobaczyć, że to ja się chcę czuć wolna, ja chcę czuć spokój, to ja chcę się czuć zaopiekowana, to ja chcę czuć wsparcie, to ja się chcę czuć wysłuchana. I właśnie dlatego to jest takie bardzo ważne, żeby nie szukać na zewnątrz i nie zmieniać wszystkich wokół, tylko zacząć od siebie. Tak jak w tym samolocie, załóż najpierw sobie maskę, żebyś mogła założyć swojemu dziecku. Czyli pomóż najpierw sobie, żebyś mogła się zająć kimś innym. I tu jest właśnie taka pierwsza podpowiedź, żeby szukać tego kroku u siebie. Ale czasem też dochodzi taka właśnie frustracja, nie? Chcę już coś zmienić, chcę znaleźć ten pierwszy krok, chcę zacząć coś robić, ale nie wiem jak. To tutaj też odsyłam do tego nagrania, gdzie ostukujemy się na brak czasu. To może naprawdę bardzo pomóc. Po drugie, bierzemy dla siebie te 10 minut. Naprawdę ten cały świat się nie zawali przez 10 minut, kiedy my siądziemy ze sobą w ciszy, nie medytując, nic nie robiąc, z otwartymi oczami i zaczniemy tylko obserwować to, co jest wokół nas, obserwować siebie, zobaczyć, co ja czuję, dać sobie poczuć to wszystko i nastawić się na to prowadzenie, powiedzieć sobie, chcę zobaczyć ten pierwszy krok, chcę wiedzieć, czym się mam zająć. I tak naprawdę to my wiemy, czym my się mamy zająć. Tak naprawdę to my wiemy, co jest tak dla nas najważniejsze. Tylko ten chaos wokół nas, to wszystko, ta presja tego, że muszę być zawsze piękna, zawsze wyspana, zawsze wypoczęta, zawsze gotowa, żeby wszystko robić. Jeszcze najlepiej spontanicznie, żeby wskoczyć w różne rzeczy. Mój dom musi być czysty, dzieci uśmiechnięte i mówiące dzień dobry, przepraszam, dziękuję. I dlatego my po prostu wtedy, żyjąc w takiej tej presji i w tym wszystkim, nie wiemy, czym my się mamy zająć. Ale my tak naprawdę wiemy, czym my się chcemy zająć. Więc odłóżmy to wszystko, tą presję, siądźmy sobie ze sobą i zapytajmy się siebie, czym my się chcemy tak naprawdę zająć. I tutaj naprawdę, no teraz mówię naprawdę, co drugie słowo. W ten weekend też spotkałam się z moją przyjaciółką i tak sobie rozmawiałyśmy na temat tej mojej oferty mentoringu i tego wszystkiego. I ona też właśnie powiedziała taką bardzo ważną rzecz, że można to wszystko robić samemu. Można. To ja Wam daję też tą technikę, możecie się tego wszystkiego naprawdę nauczyć za darmo. I ja też to na początku robiłam sama. Ale jak wskoczyłam już w tą społeczność Hey You Human, jak zaczęłam naprawdę być tam całą sobą i mieć to wsparcie stamtąd i wiedzieć, że mogę tutaj zapytać, że tutaj dostanę odpowiedź na moje pytanie, że tutaj zostanę taka, to już dostaję takie zaopiekowanie i takie prowadzenie i pokazanie mi coś, czego ja nie widzę, coś, co jest obok mnie, ale ja po prostu tego nie widzę, bo nie jestem jeszcze na tym poziomie, jeszcze nie weszłam na ten następny schodek i ten ktoś mi po prostu to powie i dzięki temu ja ruszam od razu. Także naprawdę taka osoba obok nas, która umie na to spojrzeć z boku, jest po prostu bezcenna w tym rozwoju naszym. Jeżeli pozwolicie sobie raz na coś takiego i zobaczycie, że to jest naprawdę super, to dostaniecie takiego powera i taką moc sprawczą do tego, żeby to robić. To nawet może być ktoś znajomy, jakiś przyjaciel, jakaś osoba taka zaufana, której możecie powiedzieć coś, ale nie po to, żeby ona wam dawała rozwiązanie sytuacji, tylko żeby wam powiedziała, co ona słyszy.
Co wy tak naprawdę mówicie? I tu jest złoto, naprawdę jest złoto w tym, co my mówimy, bo to jest to, co my myślimy o nas samych. Także jeżeli jesteście w takim momencie, że nie wiecie, od czego zacząć, nie wiecie, co robić, to też możecie użyć tej metody, bo ta metoda, ta Rapid Relief Technique jest do wszystkiego. Możecie naprawdę zacząć się ostukiwać, usiąść sobie samemu ze sobą, na minutę jeszcze zamknąć oczy, poczuć swoje ciało i można nawet zacząć mówić od tego, nie wiem, co czuję, albo czuję ucisk, czuję ból, czuję niepokój, boję się. Boję się, że nie znajdę tego, boję się, że to jest za trudne, tego jest za dużo, żyję w tym chaosie ciągłym, jak ja mam coś znaleźć, jak ja nie mogę nic znaleźć, tego wszystkiego jest za dużo, to wszystko mnie przytłacza, ja nie wiem, od czego zacząć, to ma być takie łatwe, a dla mnie jest takie trudne. Wszystko dla mnie jest takie trudne, ja nie umiem tego znaleźć, ja nigdy tego nie znajdę, dla mnie się nigdy to nie zmieni. I po prostu idziecie sobie tą drogą i mówicie wszystko to, co wam w danym momencie przychodzi do głowy i mówicie to, jak wy się z tym czujecie i co wam to robi i co o was to oznacza. Nie radzę sobie z tym, bo jestem złą matką. Nie ogarniam tego, bo jestem złą żoną. Nie znam odpowiedzi na pytania, bo jestem złym nauczycielem. I tak dalej, i tak dalej. I po prostu wyrzucacie sobie to, co tak naprawdę o sobie myślicie. Pamiętajcie, że to jest technika tylko i wyłącznie uwalniania. I żeby zobaczyć te wszystkie blokady i je uwolnić. A jeżeli potrzebujecie jeszcze więcej w tym temacie, to jest mikrodawka mocy na temat tego początku i tej jego pierwszej kostki domino i to ona też może Wam tutaj dać taką iskrę, dać takiego kopa. Jeżeli potrzebujecie czegoś więcej, dołączcie do społeczności Moc we mnie. Tam też zachęcamy wszystkich do dzielenia się swoimi historiami i możecie też zobaczyć na mojej stronie internetowej, co ja tam mam w ofercie. Jeżeli zainteresujecie się Human Design, który bardzo też pomaga na tej drodze i on mi bardzo też pomógł. Ja nie od początku zaczęłam korzystać z Human Design, ale troszkę później. I to jest naprawdę, ja mam teraz mentorkę Olę Walus z Power of Me, z Human Design i to jest po prostu, no te sesje są bezcenne. Ja po każdej sesji to ja jestem po prostu 10 kroków dalej. Także zachęcam do zobaczenia, kto jest wokół Was, co się wokół Was dzieje i do znalezienia tej pierwszej kostki domino, dzięki której pójdziecie do przodu. A tymczasem do zobaczenia w następnym wideo. Pa!